Dariusz Miliński to polski malarz, scenograf i twórca plakatów. Jego obrazy to głównie portrety ludzi utrzymane w stylistyce quasi-realistycznej, po części bajkowe, osadzone w wiejskim krajobrazie. Artysta ma na koncie ponad 260 wystaw indywidualnych, w tym w prestiżowych galeriach, jak na przykład chicagowska 1756 w dzielnicy Lincoln Park i ponad 100 zbiorowych, m.in. w Polsce, Niemczech, Francji, Belgii i USA. Brał udział w kilkudziesięciu happeningach artystycznych i przedstawieniach teatralnych. Zdobył wiele nagród i wyróżnień. Teraz jego pracę będziemy mogli oglądać w Galerii Sztuki Współczesnej.
No przede wszystkim jest to wielka osobowość twórcza, która zaistniała na mapie kulturalnej kraju. Jest to liczący się artysta, nie tylko malarz, ale w ogóle jako animator kultury, jako bogata, przebogata osobowość, bardzo duża indywidualność, wspaniały gawędziarz i na swój sposób bardzo specyficznie uroczy artysta. Domniemam, że spotkanie na wernisażu z artystą zrobi na Państwu duże wrażenie. Mam nadzieję, że Darek się rozkręci i zacznie dla siebie w sposób charakterystyczny rozmawiać z Państwem, rozmawiać z publicznością.
Prace artysty, jak mówi Dariusz Kaleta, w sposób sarkastyczny komentują naszą rzeczywistość.
Myślę, że odniesiecie Państwo, oglądając te obrazy, niektóre własne skojarzenia do skojarzeń artysty dotyczące naszej rzeczywistości. Prace mają wspaniale malowane, więc bardzo dobrze artysta się porusza w scenach grupowych. Ma opanowany ruch postaci i wyraz, który sprzyja przekazowi, jaki autor chce nam przekazać.
Wernisaż wystawy Tropiciele Zdarzeń Ponadzmysłowych odbędzie się w piątek 18 lipca o godzinie 18 w Galerii Sztuki Współczesnej.